Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Psemek, a to kolejny odcinek Shakes and Fidget na serwerze S trzydzieści jeden. siedemdziesiąty dziewiąty level. Wróżczka mi się taka fajna trafiła, trzysta dwadzieścia, już nie bije tak cienko. No, z wytrzymało-, z wytrzymałością coś tam kiepsko, ale to nic. I siedemdziesiąty dziewiąty i troszeczkę i osiemdziesiąty. Mm, tak jak widzicie, bardzo dobrze bije. I osiemdziesiąty level. Wbiłem osiemdziesiąty level. Jestem najlepszy, lepszy od tej koleżanki. Damy sobie od razu. No nie wierzę. No po prostu nie wierzę. To, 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 to. Kolejne lożki. Kolejne lożki. Jak się cieszę, jak się cieszę. Mm, mm, mm. osiemdziesiąt. Od razu osiemdziesiąt level bił. Jepsz, lożki się trafiły. Co to klik? Ej, dobra, patrzymy szybko na zbrojownię. Nic, trzymałość. O, fajne rękawiczki dostałem w karczmie. Inta sto czterdzieści, no jeszcze nie. Jak będzie sto pięćdziesiąt, słabe. Wszystko komu hu, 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 ale się cieszę. Dobra, nie ma nic. Tutaj podcast zostawimy w razie czego. Mm-hmm. Przejdźmy sobie do sali chwały. Zaatakujmy jakiegoś setnego. Co to odwaga? A zaatakujmy tego setnego. Uuu. Kiepsko, kiepsko, ale jak widzicie, podniosłem się z tymi stacikami. Czekaj. A do gildii przejdźmy. Mm. Nagrywam i pozdrawiam całą gildię. Wpłacamy troszkę złota, nie chce mi się pisać. Dobra, starczy, a jeszcze troszkę. Yy, naszego przywództwę gildii zbanowali. Nie wiem dlaczego. Ale przechodzę do następnego konta. To na tą ziom. Zobaczymy jak karczma, to zobaczymy, pójdziemy sobie do lożków. Siła. Zręczność. Nie, nie, nie. Tutaj weźmiemy sobie potkę nawet na inteligencję, co ja mówię, już się już kompletnie wszystko myli, to sprzedamy.
No. I tutaj nie ma nic. O, karczma mi się już zrobiła. Na tą ziom. O, i grzybysza od razu dostaliśmy. Patrzymy na gildię. Pomijamy. Przegraliśmy. Bierzemy udział w obronie, w ataku. Wkraczamy. Pomijamy. Na dzień nic nie zabrałem. Dużo. O, jak już jesteśmy, to mm, pójdziemy sobie do... Do, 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 do... Hu, hu, hu. Hmm. Tu. Hmm. Siła, nie. Wypieprzymy. Przejdźmy do lożków. A, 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 może mi się poszczęści. Kurde mać! W ogóle nie mogę dostać inteligencji wielkiej. X X L. Jakieś gówno wiecznie. Wchodzimy tu. Pomijamy gówno gdzie w takim levelu. Zaraz sobie w... A może teraz skroczy... Wko... wkroczymy. jedenaście procent miał. Wczoraj go atakowałem, procent mu tylko został. Może go... Dwa kryty. Począt. No goddammit! Co zero? No ja pierdolę. No musiał ten kryt. No, nie, nie gadaj, no wczoraj mu procent tylko został, się go dzisiaj zjadę. Kolejny. Jezus, je zabrał jej. Jebany barbarzyńca. Maguś dużo też nie nabrał. No i ja no mam. Z dziesięcioma tysiącami kuźwa pokonać ją. No. Dobra, przyjmujemy. Dajemy sobie od razu telewizorek. Mhm. Włączamy, wyciszamy i wchodzimy tutaj. Dobra. Tutaj. Tylko żeby to wygrać. Sam nie wygrał. I lożki. No. Ten dźwięk odtwarza odtwarzających się lożków. Pozdrawiam mamę. Bez, bez lebus.
Mm, dobra, tutaj sobie wypisałem sobie już sto dwunasty, sto czwarty, sto, sto drugi. Hmm. Ten, ten, ten i ten, dobra. Mm, ale na początku wrypiemy wszystko w tutaj, w te cechy. W int troszkę bym wrypnął. Rozszerzę te staciki i wszystko w odporność. Odporność, odporność. Dobra, i raz tutaj przyjdziemy. Dobra, git. Ten. Tego, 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 tego kolesiczka. Proszę, proszę, potwór, tylko nie krytyk. Dobra, dobra. No kurde. Ja pierdzielę. No jest, nie pokonałem go. Niech to szlak, dobra. Mm. Klikamy tu, tu. Dobra. To by było na tyle w odcinku. Wszystko już porobiłem. A, ym, też będzie seria z Shakesa. Nie z Shakesa, co ja mówię. Yy, z World of Tanks. Yy, z World of Tanks, Shakesa i Minecrafta, no. W piątek chyba, czy w sobotę w W nagram odcinek. I po, po, pomówię wszystko, co tam będzie i porobię i wejdę na jedną bitwę. I tyle. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!